Dziś przygotuję czosnek konfitowany. A cóż to takiego? Być może się zastanawiasz. Otóż konfitowanie to powolne duszenie w tłuszczu. Jest to szlachetna, wywodząca się z Francji technika kulinarna. Konfitowany czosnek będzie wspaniałym dodatkiem do kanapek, sosów, grzanek czy mięs. Wszystkie produkty w tym pięknym kadrze posłużą nam do przygotowania konfitowanego czosnku. Ja tutaj mam około 10 główek czosnku. Nie bez powodu one są w naczyniu żaroodpornym, w którym będziemy te czosnki piec w piekarniku, więc również proszę sobie takie naczynie przygotować. Do tego potrzebujemy oliwy z oliwek, bez żadnych dodatków smakowych. To jest po prostu czysta oliwa. Świeży rozmaryn, przepiękny rozmaryn, konieczny. I jeśli chcesz dodać nutę ostrości, przygotuj sobie kilka papryczek chilli. To wszystko. Zabieramy się za przygotowywanie. Zaczynamy od rozparcelowania wszystkich główek czosnku na pojedyncze ząbki. Gdy to zrobimy w większej misce, zalewamy je wszystkie wrzącą wodą i czekamy jakieś 10-15 minut. Ten czas powinien być wystarczający do tego, żeby skórka zmiękła, a obieranie czosnku było łatwe i przyjemne. Spójrzcie, nie wymaga to ode mnie żadnego wysiłku. Skórka idealnie odchodzi, a w rękach pozostaje mi kształtny ząbek czosnku. Gdy się już z tym uporamy, wszystkie czosnki zalewamy w naczyniu żaroodpornym oliwą z oliwek. Oliwy nie żałujemy. Wszystkie ząbki czosnku muszą być zanurzone. Teraz czas na doprawianie. Układam świeży rozmaryn, wkładam papryczki chilli i rozgrzewam piekarnik do 120 stopni. Pieczemy przez około 1,5 godziny. Po tym czasie konfitowane czosnki są już gotowe, mięciutkie i aromatyczne. Powiem Wam, że nie wyobrażam sobie teraz życia bez tych czosnków. Używam tego zamiast masła, do smarowania chleba, do marynowania mięs. Dodaję to również do sosów. Te czosnki się po prostu rozpływają. Sami widzicie, są jak czosnkowe masełko. Musicie koniecznie spróbować. Dziękuję Wam za dzisiaj. Cześć!